Dobry wieczór, kochani, witam was bardzo serdecznie, pozdrawiam was z tego czystego, ciemnego, jak nie powiem, jak mój Mercedes <laughs> miejsca. Zapraszam was na kolejny odcinek Janka Opalskiego ZyjZpasji. Pozdrawiam.
Już wróciłem do Warszawy i teraz jadę na pewne spotkanie biznesowe do firmy Decathlon. A przy okazji pożyczam mojemu znajomemu magnes, bo ja nie będę używał w tym roku, także będzie sobie używał, mam nadzieję, jak najdłużej, jak najfajniej. Pozdro, Michał. I słuchajcie, właśnie wyszedłem od stomatologa. A dlaczego byłem u stomatologa? No bo też nie chcę, żeby na wyprawie mnie jakiś ząb bolał, żeby, wiecie, tracić czas, jak mam cały rok szukać, także rok temu byłem na przeglądzie i teraz tylko pani usunęła kamień, zęby w idealnym stanie, także gitara. I słuchajcie, moi drodzy, wreszcie poszukiwania. Jadę nad morze. Też specjalnie dla was kupiłem to coś i teraz jakość dźwięku będzie 100 razy lepsza. Zobaczmy, jak Fiacik odpali. Na dotyk i dźwięk rozrusznika. No to jedziemy! Ahoj, przygodo! Pierwszy przystanek, działka, muszę zabrać sito na poszukiwania. Jeszcze szybkie tankowanie po 2,68 i już jestem prawie na działce. A jeszcze przed wyjazdem 2,5 atmosfery podładujemy troszeczkę oponki. Dawaj! Zatankowane na full, naładowane opony powietrzem, można jechać. Jutro rodzice przyjeżdżają na działkę, więc postanowiłem im tutaj pięknie przygotować do rozpalenia. No i czyszczę szybkę, żeby też mieli przyjemny widok. Kolejny przepiękny dzień. Pogoda jest po prostu zjawiskowa. Wreszcie nie jest już tak mokro, powoli to wszystko wysycha. Fajnie, bo w basenie jeszcze troszeczkę lodu zostało, zobaczcie. Także do morsowania jeszcze można się pobawić. Drążek nie zardzewiał. Na działeczce jest elegancko. No i zaraz zobaczymy, jaka jest temperatura. Przy okazji sprawdzę dwa termometry. Na tym, proszę bardzo, 7 stopni. 7 stopni. A na tym? No, na tym jest praktycznie też 7. Także, no rewelacja. Rewelacja to jest pogoda dla mnie na poszukiwania wręcz idealna. I w związku z tym szybki plan, słuchajcie, jadę potrenować arm wrestling w Elblągu z chłopakami, później jadę nad morze odwiedzić Włodka, Brodatego Zbira, Sławka i w ogóle, kurczę, całą ekipę nadmorskich rekinów, także mega się jaram. No i wreszcie będą testy Equinoxa. Zobaczymy, jak się sprawuje w morskiej, w słonej wodzie.
Szybka herbata i lecę w trasę. Szybki posiłek, zupa kalafiorowo taka warzywna, rewelka i lecę. Na działce wszystko załatwiłem i już jadę w trasę. Przede mną jakieś 3,5 godziny drogi, 260 km do Elbląga. Już jestem w Elblągu, ostatnie tankowanie, żeby jutro nie trzeba było i zobaczymy, ile Doblo spalił. 21,6 litra, a przejechałem kilometrów dokładnie 273,5. Czyli słuchajcie, 7,9 litrów, zszedłem poniżej 8 litrów. Dobry wynik, naprawdę, jak na Doblo jestem mega zadowolony. I słuchajcie, jestem już tutaj na siłowni w Elblągu, zobaczmy, jak wygląda w środku. Niby zwykły garaż, a tak naprawdę niezwykły. Zobaczcie, jak pamiętacie poprzednią siłownię, a w zasadzie garaż u Damiana, to tutaj jest po prostu pełna profeska. Dwa stoły, tutaj wyciąg, tutaj, jak ja to mówię zawsze, sala tortur i narzędzia. Jakieś kurcze rączki, jakieś te, tutaj machina obciążenia, nie wiem, z 300 kilo miałem na tym, ławeczka, no i piękne, wysokie logo. I tu sprawca wszystkiego. Dzięki za zaproszenie, Damiano.
Spoko.
<laughs> No i słuchajcie, maszyna. Zawsze byłem ciekaw, jak to działa. Damian mi tutaj pokrótce wyjaśnił. O, już czuję, jak na łożyskach to pięknie chodzi. I można, zobaczcie, z pozycji przegranej ćwiczyć ten ruch, żeby powrócić do centrum. Można walka o centrum, świetnie. Tutaj no nacisk boczny naprawdę, naprawdę czuć. No i typowo już do wygrania. Fantastyczna rzecz. I słuchajcie, na tej maszynie diabła 51 kg to mój oficjalny rekord na dzień, który dzisiaj mamy? <laughs> Ja nie pamiętam.
Patrzę, patrzę, czekaj. 11.
11 lutego 2022. Także następnym razem testujemy Maxa. I słuchajcie, jakbyście chcieli wpaść na sparring do chłopaków, tutaj macie adres na fanpage'u facebookowym Elbląg Arm Wrestling, a tutaj numer do Damiana. Do Damiana, także wpadajcie. Super ekipa, dzięki panowie za trening i do następnego. Już po treningu i podjechałem do Kauflanda tutaj w Gdańsku, bo słuchajcie, zapomniałem cholera jasna ręcznika z domu. Zawsze czegoś zapomnę, także lecę kupić jakiś prosty ręcznik. No powiem wam, że w tak dużym Kauflandzie jeszcze nie byłem. Te alejki, wszystko no naprawdę przeogromne. Ale gdzie tu ręcznik znaleźć? Jupi, nie wydam fortuny. 120 na 70 wystarczy, 15 zł. Jestem przy Doblo, ponieważ jesteśmy nad morzem, to Włodkowi kupiłem takie muszelki w Kauflandzie. Wyjeżdżam z Kauflandu i taka pogoda! Śnieg z deszczem! Ue! Jestem już u Włodka, Włodka jeszcze nie ma.
A Sonia gdzie jest? Tu jest Sonia. Dzień dobry, cześć. <laughs> Wiedziałem, że Włodek będzie miał coś ekstra. Zobaczcie. <laughs> Ale zarąbisty papier toaletowy Włodku. No to jest mistrzostwo. <laughs> Dobre, dobre. O Jezu, takiego nie widziałem. <laughs> Jaki kasztanowiec, dobre. 21:58. Wykrywacze naładowane, przygotowane. Jutro lecimy, także na dzisiaj koniec. Także czas, kochani, się żegnać. Muszę się porządnie wyspać, bo dzisiaj trening i cała podróż dała mi troszeczkę w kość. Jutro z Włodkiem atakujemy na pewno Zatoka. Także pierwsze podwodne testy Minelaba Equinoxa 800. Dzięki za dotrwanie do końca tego odcinka. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!